Hej, hej, siemanko, ziomeczki, z tej strony Kamilek P i teraz nagrywamy drugi odcinek z Q and A. Więc zaczynamy. Pierw tak, Kubiks, dlaczego nagrywasz? Tak, po pierwsze, bo to lubię, bo chcę, żeby mnie, żeby osoby po prostu dzięki mnie coś uzyskały lub co, coś takiego, poradniki robię też, też dla was. I, i jeszcze raz, dlaczego nagrywasz, bo po prostu chcę, żeby mnie niektórzy ludzie doceniali, więc to tyle. Teraz tak, Hera, co Jezus, ile tyś tego dał, a połowa z tego do, do dupy, nie będę czytał tego do kitu. Dlaczego mnie jeszcze nie wywaliłeś z administracji? Jezu, ale dylemat. Nie wywaliłem cię z administracji, bo całkiem dobrze się opiekujesz serwerem, chyba że się nie wkurzysz. To tylko tyle. Mam o tym. Jakby ktoś cię wyzwał od paru z administracji, a ty byś był tylko modem i byś nie miał prawa mu nic zrobić, to co byś zrobił?
Pocałowaliśmy się, ale ja uznałam, że
Stawił na YouTube, że, że jestem, że jest głupi.
później ktoś do mnie się znalazł.
Żartuję. Nie, yy, żartowałem, ja bym... Ja bym napisał po prostu do właściciela i bym screeny mu wysłał, a ten by dostał rangę w dół. A nagle do opa. Nawet. Tak, zrobisz kiedyś serię z wyzwaniami. Tego akurat nie mogę zrobić. Mogę jedynie zrobić serię z, serię z pytaniami. Jedynie i tak. Co zrobił?
Tylko wolałam już, żeby ze mną, więc mu to wytłumaczyłam.
Jaki głąb? Jakbyś...
Dalej
Yy, co wolisz? Danio czy Tutti? Danio.
Po prostu nie chciałam, żeby z nim rozmawiał.
Ile razy w życiu robię? Ja pierdzielę.
Czego dowiedziałeś od swoich kolegów?
Uważasz, że masz zajebisty kanał? Mm, no tak. No nie wiem właściwie, czy mam fajny kanał. Jak go oceniasz w skali od jeden do dziesięciu, porównując się do youtuberów, co mają minimum sto widzów, a maksimum cztery tysiące. Tak siedem, siedem, sześć do dziesięciu.
To, to było tak, że byłam
Bardziej siedem do dziesięciu, więc tyle.
no ale
To chyba tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subnąć kanału, więc na razie, ziomeczki, to tyle w tym odcinku. Cześć!